Jak ten wektor narysować? To jest taka umowa, że jak wektor jest prostopadły do kartki, to, to zaznaczamy go jako kółko z krzyżykiem, a jak, znaczy jak jest prostopadły i jest skierowany do kartki, to jest kółko z krzyżykiem, tak jakbyśmy, jakby strzała się wbijała, taka prawdziwa strzała wbijała się w kartkę i byśmy z tyłu lotki tej strzały widzieli, czy w kształcie krzyżyka. A jeżeli wektor jest z, z kartki wychodzi prostopadle, to jak teraz widzimy ostrze, czyli kółko z kropką. Wtedy to, to bym narysował kółko z kropką. Czyli to jest kółko z krzyżykiem, czyli to znaczy, że ten wektor wbija się, wbija się w tą kartkę, tak? No i tak stosujemy tą regułę śruby prawoskrętnej. No i na razie, na razie ten iloczyn, znaczy akurat to określanie tego zwrotu wektora iloczynu wektorowego nie będzie nam potrzebne za często, na razie przynajmniej. Najważniejsza jest ta cecha, cecha wartość wektora iloczynu wektorowego, czyli to a razy b razy sinus kąta między nimi. I, i czasami bywa tak, że, że pewne abstrakcje matematyczne są i w ogóle matematyka bardzo często jest używana do opisu, opisu świata przez fizyków. I w ogóle matematyka właśnie jakąś wielką karierę zrobiła. Dlaczego? Ponieważ abstrakcje matematyczne, a wszystko, co, co, o czym matematyka mówi, to są abstrakcje, znalazły swoje odpowiedniki w rzeczywistym świecie. I również okazało się, że ta abstrakcyjna, wymyślo-, abstrakcyjne działanie na wektorach, po prostu wymyślone przez człowieka. Ktoś powiedział, że od, od dzisiaj, że pomnożyć dwa wektory wektorowo, to jest właśnie znaleźć wektor C o takich cechach, jak tu napisaliśmy. Okazało się, że y, pewne wielkości fizyczne mają bardzo podobne cechy, jak y, niektóre właśnie abstrakcje matematyczne, między nimi i ta abstrakcja. No i właśnie, i teraz y, po co nam, po co nam było mówić o tym iloczynie wektorowym? To punkt następny, y, moment siły. Poszukamy, szukamy teraz wielkości, wielkości, które no, decydują o ruchu obrotowym ciała. No bo w przypadku ruchu postępowego to decyduje co? Siła wypadkowa i masa, te wielkości. A w przypadku ruchu obrotowego no, też siła jest ważna, też masa jest ważna, ale nie tylko siła, nie tylko masa. Yy, Więc Załóżmy, że mamy tu taki pręt, to jest taki ten, ta grubsza część, to jest o, pręt, tu się zaczyna, tu się kończy. Tu w środku tego pręta jeszcze wektor R jest narysowany, ale mamy taki pręt tu o grubości odtąd dotąd, w środku jeszcze ten wektor, wektor R jest narysowany i załóżmy, że ten koniec jest w tym końcu, jakbyśmy mieli taką dziurkę, dziurkę i tu jest oś obrotu, tak, żebyśmy uniemożliwili ruch tego końca, tak? A ten koniec jest swobodny i na ten, na ten koniec podziałalibyśmy siłą, siłą F pod dowolnym kątem, na przykład pod takim. To teraz rozłóżmy tą siłę na dwie składowe, na składową równoległą do tego pręta, a i składową prostopadłą do tego pręta, czyli, czyli to są składowe tej siły. Co, co to znaczy składowe tej siły? Że gdyby zamiast tej siły działały takie dwie siły, to skutek ich działania byłby taki sam. No i teraz jest pytanie, czy ta siła powodowałaby obrót, obrót tego naszego pręta na przykład w tym kierunku. Że tu się nie, ten punkt się nie może ruszyć, ale ten, ten koniec może się poruszać. Czyli czy, czy, czy ta siła powodowałaby obrót? No oczywiście, że nie. Gdybyśmy tylko ciąg-, ciągnęli ten pręt w tym kierunku, no to na pewno by się nie obracał w jednym lub drugim kierunku, tak? Czy tu lub tu. Czyli ta, ta składowa równoległa do tego pręta nie, nie ma wpływu na ob- ruch obrotowy. Jedynie ta składowa prostopadła do pręta decyduje o obrocie. No to jeszcze przesunę ten wektor F równolegle, tak żeby jego początek znalazł się w początku tego wektora R. Ten wektor R się tu zaczyna, a tu się kończy. Czyli zaczyna się w osi obrotu, a kończy się w punkcie przyłożenia siły. I teraz wektor F przesuwam równolegle, aby jego początek znalazł się też w początku wektora R, czyli w tym miejscu. To jest tą linią przerwaną, żeby nam to nie przeszkadzał za bardzo. I wtedy, mówiąc o kącie między wektorem R i wektorem F, to mówię o kącie między tymi wektorami R i F, ale wtedy, gdy są one przesunięte równolegle tak, aby ich początek był w jednym miejscu, czyli to jest kąt między nimi, alfa. I ten sam kąt znajdujemy w tym miejscu i w tym miejscu. Czyli jeszcze raz, kąt między dwoma wektorami to jest kąt między nimi, gdy przesuniemy je równolegle tak, aby ich początki znalazły się w jednym punkcie. No i teraz postaram się wyrazić ten, tą składową decydującą o obrocie, czyli E to F prostopadłe, przez kąt alfa i przez tą wartość tej siły F. No to z trójkąta prostokątnego, tu mam trójkąt prostokątny, o taki, gdzie jeden bok to jest przyprostokątna, jedna to jest F prostopadłe, a druga przeciwprostokątna, a przeciwprostokątna to jest ta siła F. I jak podzielę to F prostopadłe przez F, To, to jest sinus kąta alfa. Znaczy, tam przypominam, że jak łatwo spe, sprawdzić, czy to jest sinus czy kosinus. Najpierw pytamy się, czy w mianowniku jest przeciwprostokątna. No to f jest przeciwprostokątną. I teraz drugie pytanie, czy w liczniku jest bok naprzeciwko kąta alfa. Ten bok f prostopadły jest naprzeciwko kąta alfa, wtedy jest to sinus. Przekształcamy, obliczamy teraz tą składową, wartość składowej prostopadłej, to będzie f razy sinus alfa. A kąt alfa to jest kąt między wektorem położenia yy, i yy, czyli łączącym oś obrotu z miejscem przyłożenia siły i wektorem siły. I właśnie, właśnie yy, yy, no i teraz yy, jeszcze inny przypadek. Czy już wiemy, że o obrocie nie decyduje yy, składowa równoległa do tego promienia, ale tylko składowa prostopadła. Ale teraz gdybym chciał obracać to ten sam pręt, ale yy, załóżmy, że już nie jest tylko ta składowa, działa tylko siła taka F prostopadła. Gdyby ta siła podziałała nie w tym miejscu, ale tu w połowie tego pręta, czyli długość tego promienia do tego punktu przyłożenia siły byłaby dwa razy mniejsza, to ten sam pręt obracałby się też, ale jego przyspieszenie byłoby dwa razy mniejsze. Czyli w tym miejscu, działając taką samą siłą, tu dwa razy trudniej jest, znaczy wprawić ten pręt w ruch obrotowy. Czyli, czyli widzimy, że, że te, ta wielkość decydująca o przyspieszeniu w ruchu obrotowym y, zależy nie tylko od, y, od siły, więc wiemy, że zależy nie tylko od siły, zależy też od czego? Od kąta, pod jakim ta siła działa, bo tylko składowa prostopadła tej siły nasz wpływa na obrót, ale również za, zależy od tego, jak daleko jest ta siła, jest punkt przyłożenia siły od osi obrotu. Jak im bliżej, tym trudniej jest tą siłą to ciało obracać. Czyli, czyli w takim razie wielkość decydująca o obrocie musi być kombinacją tego promienia i tej składowej siły prostopadłej do promienia. No i właśnie wielkością, która spełnia te cechy, jest moment siły. Oznacza go się symbolem duże M z wektorem, bo to jest wielkość, wielkość wektorowa. Na, mówię, na razie kierunek i zwrot te, tego wektora nam będzie mniej potrzebny na poziomie klasy pierwszej. Pierwszej, no ale definicja jest taka. I teraz zobaczymy, czy rzeczywiście taka właśnie De, definicja w oparciu w, z użyciem tego iloczynu wektorowego, czy rzeczywiście będzie da nam wielkość, która spełnia te cechy, o których mówiliśmy. Czyli wielkość, która będzie decydowała o obrocie, to musi być wielkość, która zależy zarówno od wartości siły, od kąta, pod jakim ona działa i od odległości punktu przyłożenia tej siły od osi obrotu, czyli właśnie od odległości tego punktu przyłożenia siły od osi obrotu. Jeszcze się napiję, bo dużo mówiłem przy innym nagraniu. No dobrze. I teraz y, już znamy definicję iloczynu wektorowego, no to rozszyfrujmy jeszcze raz, y, co się kryje y, pod tym oznaczeniem, pod tą operacją. Y, U nas to było, że wcześniej, że C równa się A razy B, a teraz tylko zmieniły się literki, więc co wiemy, że z tego wzoru wynika, że ten wartość tego momentu siły jest równa iloczynowi wartości tych dwóch wektorów, tam było A B, teraz jest R F, razy sinus kąta między nimi. No ale spójrzmy, że, że to F razy sinus kąta między wektorami R i F to jest nic innego, tylko składowa siły prostopadła do tego promienia. Czyli, czyli to jest, wartość tego wektora jest równa niczym innym, tylko właśnie to jest R razy, tu jest F razy sinus tego kąta, to jest składowa, wartość składowej prostopadłej do promienia. Czyli to będzie R razy ta składowa prostopadła. No i więc widzimy, że ta wielkość spełnia te cechy, którą miałaby spełniać wielkość decydująca o obrocie. Bo tak, jak ta składowa prostopadła miałaby dwa razy większą siłę, a byłaby ta siła w tym miejscu też przyłożona, to ten pręt uzyskałby dwa razy większe przyspieszenie w ruchu tym obrotowym. Przyspieszenie kątowe, o nim też później będziemy mówić na innej lekcji. I, ale gdyby ta taka siła, jak ta była przyłożona nie w tym miejscu, ale dwa razy tu bliżej, dwa razy bliżej, to wtedy przyspieszenie te, w ruchu obrotowym byłoby dwa razy mniejsze. Więc, więc im większe jest to R, dwa razy większe R, to ta sama siła powoduje dwa razy większe przyspieszenie. Czyli rzeczywiście ta wielkość, wartość tej wielkości rzeczywiście Byłaby wielkością decydującą i dokładnie tak się zachowującą jak wielkość decydująca o obrocie, bo dwa razy większy promień przy tej samej sile, dwa razy większe yy, przyspieszenie, czyli dwa razy łatwiej jest przyspieszyć. Yy, Przy tym samym yy, punkcie przyłożenia sił, czy R jest takie samo, jak F byłoby na przykład dwa razy większe, to też dwa razy większe uzyskamy przyspieszenie w ruchu obrotowym tego ciała. Czyli ta, ta wielkość spełnia nasze oczekiwania, jeżeli chodzi o wielkość, która będzie nam decydowała o tym, czy łatwo, czy trudno ciało się obraca. Czy właśnie, czy ciało uzyskuje du- duże, czy małe przyspieszenie w ruchu obrotowym. No jeszcze przypomnijmy sobie inną, tą ostatnią cechę tego wektora, z, z kierunek i zwrot, więc wiemy, że, że z, z definicji iloczynu wektora wynika, że ten, ten wektor jest prostopadły i do tego wektora, i do tego, co tu zapisałem, czy do, wektora, do promienia i do y, siły. Siły y, z, moglibyśmy teraz, y, gdybyśmy chcieli sprawdzić, jak jest skierowany ten wektor, no trzeba by obracać od wektora R do wektora F po najmniejszym łuku, czy tak jak ta strzałeczka, jakbyśmy tak, tak obracali, to, to by się, co by się działo z tym wektorem, by się, znaczy gdybyśmy śrubę prawoskrętną tak obracali, to by się wykręcała, czy by do góry był skierowany ten wektor. I tu jest kółko, kółko z kropką. Kółko z kropką, bo jak obracam zgodnie od wektora położenia, czy od wektora R do wektora F po najmniejszym łuku, śrubę prawoskrętną tak bym obracał, to ona by się wykręcała. Kółko z kropką, wektor M. Ale to akurat w tym przypadku nie jest tak istotne, ale później, później jak ktoś chce mieć większą wiedzę, to rzeczywiście to też ta, to jest potrzebne. Oto jeszcze jednostkę tego momentu siły znajdziemy. No to jednostka, sinus nie ma jednostki, więc to będzie jednostka promienia razy jednostka siły. Jednostka promienia to jest metr, jednostka siły to jest newton, czyli i często się najczęściej pisze newton razy metr, także to już mamy jednostka momentu siły to jest newton razy metr. Nie ma swojej nazwy ta jednostka. No i teraz troszeczkę jeszcze o tym środku, środku masy. O tym środku masy. Więc najpierw podam Wam interpretację fizyczną, a potem podyskutujemy o tym, więc, więc tu przeczytam, bo, bo może niewyraźnie piszę, więc fizyczna interpretacja środka masy. Środek masy ciała lub układu ciał to pewien szczególny punkt, który porusza się tak, jakby była w nim skupiona całkowita masa ciała lub ciał dla układu ciał, a wszystkie siły zewnętrzne były przyłożone w tym punkcie. No to może tu popatrzcie sobie jeszcze raz, no to ja to pomniejszę może troszeczkę.
Żeby to było widoczne. Więc jeszcze raz całą notatkę. Środek masy ciała lub układu ciał to pewien szczególny punkt, który porusza się tak, jakby była w nim skupiona całkowita masa ciała, a wszystkie siły zewnętrzne były przyłożone właśnie w tym punkcie. Jak przeczytacie, to pewnie będzie czarna magia, więc trzeba teraz... Są, są różne jeszcze inne interpretacje, inny zapis tej, tej cechy tego środka masy, ale wcale nie łatwiejszy do zrozumienia, więc na razie musicie to poczytać sobie spokojnie i przetrawić, a teraz spróbuję troszeczkę właśnie to rozjaśnić. O, na przykładzie. No i teraz y, mamy pewne ciało. To jest to samo ciało tu, jak i tu. I załóżmy, że dla uproszczenia, że ma kształt prostopadłościanu yy, i jest to ciało jednorodne, więc wtedy środek geometryczny będzie środkiem masy tego ciała. I załóżmy, że to jest ten środek masy. I na nasze ciało działa kilka sił. F jeden, F dwa, F trzy. No i takie siły